Czarno to widzę. Dobrze się bawisz?
No.
Ta, no. W sumie to nawet nieźle ci to wychodzi. Gdzie ty się tak tego nauczyłeś?
A, to na akcji w Wuhan.
Gdzie? Co? Ale to, to czy ty coś miałeś tam tego z tymi nietoperzami?
A czy ja ciebie pytam, czemu lubisz gładką lufę sto dwadzieścia milimetrów?
Wiesz co? Bujaj się.